Twoja analityka internetowa jest tyle warta, ile warte są Twoje dane, na podstawie których prowadzisz analizy, wyciągasz wnioski i stawiasz rekomendacje. W tym wideo opowiem Ci, w jaki sposób podchodzimy do audytu narzędzi analitycznych, w szczególności do audytu Google Analytics cztery. Cześć, nazywam się Mariusz Michalczuk i razem z zespołem Conversion na co dzień pomagamy zrozumieć i wykorzystać dane online. Wdrażamy narzędzia Google i realizujemy procesy analizy danych. W efekcie poprawiamy współczynnik konwersji i optymalizujemy kampanie marketingowe. Na tym kanale znajdziesz konkretne rozwiązania biznesowe dotyczące wykorzystania danych online. Już teraz zachęcam Cię do subskrypcji naszego kanału, a jeżeli uznasz ten materiał za wartościowy, to również do zostawienia łapki w górę. Z jakimi problemami najczęściej zgłaszają się do nas firmy, które chcą przeprowadzić audyt Google Analytics cztery? Jest to kilka obszarów. Najczęściej są to problemy, wyzwania w stylu nie nadążam za zmianami, które dzieją się obecnie w Google Analytics cztery, nie mam czasu na rozwój merytoryczny w obszarze analityki internetowej, a nie jestem pewny danych, na podstawie których prowadzę moje analizy, wykorzystuję dane w codziennej działalności. Nie potrafię dogadać się z I T, z jednej strony wdrażają mi jakieś rzeczy, a z drugiej strony psują coś, co było już wdrożone poprawnie. Wdrożenie Consent Mode czy Cookie Management Platform spowodowało wzrost rozbieżności danych i teraz ta różnica między systemem wewnętrznym a Google Analytics sięga ponad pięćdziesiąt procent. Nie potrafię wyjaśnić różnic, które są między systemami, czy to między systemem wewnętrznym a Analyticsem, czy to między Analyticsem a innymi systemami mediowymi, z których na co dzień korzystam. Muszę przygotować analitykę, analitykę, która pokaże mi jedno źródło prawdy, to znaczy de facto, które kampanie w jaki sposób działają. Chciałbym mieć pewność, że nasza analityka czy nasze dane są zbierane zgodnie z RODO. Co więcej, pojawiają się takie tematy jak tego, że w ogóle w organizacji nie, nie, osoby nie potrafią wykorzystać Google Analytics cztery, a najczęściej głosy takie, że nie są przekonane co do jakości tych danych. I tutaj właśnie zaczynamy rozmowę o audycie Google Analytics cztery. Nawet jeżeli ty w głowie nie masz jednego z tych tematów, no to to, co powinien być świadomy, że jest takie pojęcie jak GIGO. GIGO oznacza, to jest akronim od słów garbage in, garbage out, co oznacza, że jakość wniosków i rekomendacji, które płyną z twojej analizy danych, ona jest uzależniona od tego, jakiej jakości dane ty do tych analiz, do tych wniosków zbierasz. Przy tym wszystkim to, co musisz być świadomy, to, że są dwa różne pojęcia dotyczące jakości zbieranych danych. Jakiś czas temu na LinkedInie napisałem taki wpis, który rozstrzyga, czy narzędzie analityczne, w szczególności Google Analytics cztery, powinno być trafne, czy powinno być dokładne. Jaka jest różnica między trafnością i dokładnością i rozważaniami na ten temat? Z jednej strony odsyłam Cię właśnie do rzeczonego wpisu na, na LinkedInie, z drugiej strony w karcie tutaj powinno się podpowiedzieć właśnie filmik dotyczący rozbieżności danych w analityce. To co pewne, czy z mojej perspektywy i tak jak my podchodzimy u klientów, to że Twoje dane powinny być trafne. One nie muszą dokładnie, czy dane w Analyticsie nie muszą dokładnie pokazywać tego, co jest w Twoich systemach wewnętrznych, no bo sposób, w jaki działają te narzędzia, no po prostu to uniemożliwia, to znaczy nigdy nie będziemy mieli dokładnie tego, co w systemie Twoim księgowym, czy w systemie, z którego dane są później brane do na przykład tworzenia sprawozdania finansowego. Także to, co jest istotne, żeby narzędzie analityczne było trafne, to znaczy, żeby pokazywało te same trendy, a jego głównym zadaniem jest to, że rozstrzygamy, które kanały źródeł ruchu wpływają na efektywność ostatecznego naszego wyniku, czyli tego wyniku finansowego, w jakim stopniu, żebyśmy mogli je optymalizować, plus dodatkowo, żebyśmy mogli optymalizować i poprawiać nasz serwis, nasz cyfrowy produkt, bo to nie będzie tylko serwis W W W, ale również aplikacja mobilna, na podstawie której będziemy, czy na podstawie której danych będziemy tą aplikację poprawiali. Dodatkowo audyt narzędzia analitycznego, takiego zwłaszcza, który zbiera dane ze strony internetowej czy z innego produktu cyfrowego, ona musi być zgodna z prawem. Ostatnio jest bardzo dużo zamieszań y, związanych właśnie, jakie regulacje nakłada na nas przede wszystkim Unia Europejska, ale mówimy w szczególności o takich regulacjach jak G D P R, jak Digital Markets Act. Tutaj, żeby więcej na ten temat się dowiedzieć, również odsyłam Cię do oddzielnego odcinka, który teraz powinien się w karcie powiedzieć, dotyczących tych regulacji. Tak czy inaczej, podsumować, podsumowując, dlaczego warto przeprowadzić audyt Twojego narzędzia analitycznego, przede wszystkim, żeby być pewnym tego, że wnioski i rekomendacje, które płyną z tych danych, one są wartościowe, bo jeżeli dane, na podstawie których bazujemy, są wartościowe, to i wnioski i rekomendacje również będą wartościowe, to przede wszystkim. W drugiej kolejności albo na równi z tym, żeby być pewnym, że zbieramy te dane dotyczące zachowań naszych użytkowników zgodnie z prawem, no bo tutaj też to jest związane z konsekwencjami prawnymi. I teraz jak my podchodzimy do audytu, w szczególności Google Analytics cztery, ale ogólnie do każdego systemu analitycznego, który audytujemy. Na pewno to podejście musisz, jeżeli chciałbyś się wykorzystać od siebie, to będę zwracał uwagę, ponieważ w pewnych elementach kroki, które podejmujemy, są specyficzne, dlatego że my wchodzimy do firmy jako konsultant zewnętrzny, czyli jako firma, która patrzy na twoje dane i na podstawie doświadczeń z setek innych projektów i z rozmów i wdrażania analityki internetowej w różnych firmach, po prostu trochę będzie inaczej pewne kroki wykonywała. Przede wszystkim wykonujemy takie kroki W ramach audytu? Po pierwsze, sprawdzamy zbieżność danych z systemami zewnętrznymi i z systemami mediowymi, które, które, których gromadzisz dane, które wykorzystujesz do poprawy Twojego online'u, w szczególności produktu, czy to strony, czy aplikacji, czy kampanii marketingowych. I tutaj sprawdzamy rzeczoną dokładność, to znaczy nie celujemy w to, żeby narzędzie analityczne było sto procent dokładne, bo to w rzeczywistości jest niemożliwe. Sprawdzamy trafność tego narzędzia i dodatkowo sprawdzamy jakość danych, które w nim gromadzimy, od takich podstawowych rzeczy, jak sprawdzamy, czy są duplikaty transakcji po I D w Google Analytics cztery, czy wymiary niestandardowe na poziomie produktu usera zbierają właściwe dane, czy prawidłowo odkładają się przychody w Twojej analityce e-commerce, czy przechodząc przez ścieżkę użytkownika, w szczególności w tym najważniejszym etapie, czyli w checkoutie, czy prawidłowo są odkładane warstwy danych, czy to, co się pojawia w warstwie danych, dalej jest widoczne w danych Twoich Google Analytics i czy są przekazywane wszystkie i prawidłowo przekazywane są parametry. I to jest jakby zbadanie jakby jakości danych, porównanie ich dokładności i tego, czy są trafne. Oczywiście przypomnę, że dążymy do tego, żeby były dokładne na poziomie no, przynajmniej osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent. Mamy set rzeczy, które sprawdzamy. Jeżeli nie ma tej dokładności na, na tym poziomie, to z czym na pewno firmę zostawiamy, to z konkretnym wyjaśnieniem, dlaczego ta dokładność nie jest taka, jaką, do jakiej zawsze przynajmniej do tych osiemdziesięciu pięciu procent dążymy. Kolejnym elementem w ramach audytu, który prowadzimy, jest audyt struktury konta, czyli jak te dane są zorganizowane. W przypadku Google Analytics cztery, zwłaszcza w wersji trzysta sześćdziesiąt, czyli płatnej, ma to istotne znaczenie z punktu widzenia opłat, które później firma ponosi, bo w zależności od tego, czy wykorzystamy roll-up property, czy sub-property, czy to w ogóle jest potrzebne i zasadne, to od tego będzie zależało ostateczna cena, jaką co miesiąc firma będzie płaciła za licencję Google Analytics trzysta sześćdziesiąt. Oczywiście w ramach konfiguracji konta sprawdzamy podstawowe ustawienia strumieni danych, sprawdzamy, czy są, y, podstawowe wykluczenia włączone, czy są odpowiednie ustawienia usługi, czy mamy integrację z innymi narzędziami, w szczególno naty-, w szczególności natywną integrację dotyczącą z innymi narzędziami Google Marketing Platform, również Google Cloud Platform, czyli z Google BigQuery. Na temat Google BigQuery również na naszym kanale jest odcinek, także zachęcam Cię tutaj do jego obejrzenia. No i na tej podstawie tworzymy taką mapę tego systemu analitycznego, gdzie w którym momencie dane źródło ruchu za, za, zasila czy wzbogaca te dane mm, ilościowe. Kolejnym etapem sprawdzenia audytu wdrożenia Google Analytics jest oczywiście zgodność śledzenia z RODO. Tutaj zwracamy uwagę na poprawność przekazywania zgody i to, jak to zgoda jest zbierana za pomocą Cookie Management Platform. Sprawdzamy to z najlepszymi praktykami, patrzymy również do polityki prywatności, nie wydajemy konkretnych rekomendacji, bo nie mamy kompetencji prawnych w tym zakresie, natomiast jeżeli jest taka potrzeba, to czy jeżeli czasami nam się zdarza, że dział prawny blokuje wdrożenie jakiejś funkcjonalności, To mamy zaprzyjaźnioną kancelarię, która specjalizuje się w tematach technologicznych. Jesteśmy w bardzo szybkim czasie zorganizować spotkanie takie, w którym są cztery strony. Jesteśmy my, jest biznes po stronie klienta i są działy prawne po stronie klienta plus nasza kancelaria. I dzięki temu w takim czterostronnym spotkaniu jesteśmy w stanie sobie wyjaśnić, jak poszczególne funkcjonalności wpływają na kwestie prawne. Kancelaria nasza podpowiada, w jaki sposób to rekomenduje i jak to rozwiązaliśmy u innych klientów takim językiem prawniczym i dzięki temu szybciej jesteśmy w stanie rzeczywiście wdrożyć rozwiązania, które z jednej strony zapewnią jakość danych, a z drugiej strony zapewnią to, że będziemy zgodni z literą prawa. Następnie na podstawie tego wszystkiego tworzymy dokumentację i taki plan tagowania, czyli co działa, co nie działa, co powinno i w jaki sposób być zmienione. Co jest pewne, stety, niestety w firmach nie ma dokumentacji wdrożeniowej. Także jednym z takich efektów na pewno tego, że my robimy ten audyt, czy nawet jeżeli ty sam podejdziesz do tego audytu, to powinno być dokumentacja spisania tego, co już tam jest. Oczywiście idealnie, jeżeli ona będzie później aktualizowana w toku rozwoju twojej analityki. Z doświadczenia dokumentacja to jest ostatni punkt, o którym się pamięta. Natomiast to jest bardzo istotne, żeby mieć jedno miejsce, w którym zajrzę się i będę mógł powiedzieć oczywiście, aha, mamy to wdrożone, to wdrożone. Analityk, który nawet jak dołączy do Was, będziecie chcieli wdrożyć analityka internetowego do firmy, tutaj też odsyłam do materiału o tym, jak my wdrażamy analityków internetowych, to taki analityk, dostając dokumentację, on bardzo mu się skróci czas wdrożenia i czas, od którego dołączy do firmy, w którym będzie już jakby dostarczał wnioski i analizy dotyczące performance. W naszym wypadku dodatkowo, jeżeli chodzi o ten audyt, to na koniec oprócz dokumentacji dajemy jeszcze zarys takiego systemu raportowania, jak widzimy te dane, które są, w jaki sposób można w organizacji wykorzystać, plus proponujemy schemat tagowania kampanii marketingowych, bo to jest bardzo istotny element dotyczący później analityki kampanii marketingowych. I to, co nam osobiście zależy, to jest to, żeby firma nie pozostawała z takim stanem tego, jak ta analityka wygląda, tylko proponujemy, co po wdrożeniu rekomendacji z audytu, co, jak dalej, jakie konkretne kroki warto zrealizować, żeby jak najwięcej z tych danych korzystać, to znaczy, żeby iść dalej na ścieżce takiej dojrzałości analitycznej. Całość tego naszego audytu zajmuje zazwyczaj pięć sześć tygodni i to, co jest bardzo ważne w tym wszystkim, to to, co tutaj przedstawiłem, to dotyczy takich kroków, które każdy z waszej organizacji może przeprowadzić. To, co różni, czy to, co charakteryzuje firmy, które z zewnątrz wchodzą do, do was, żeby zaudytować waszą analitykę. Bardzo ważny, istotny element każdego takiego audytu to jest warsztat biznesowy, gdzie raczej to będzie konsultant prowadzi, bo wy jako osoba będąca w danej firmie, wy bardzo dobrze znaczą, znacie tą firmę. My jako konsultant z zewnątrz prowadzimy warsztat biznesowy, który składa się z takich elementów jak poznanie struktury firmy i przepływu danych w organizacji, to znaczy dowiadujemy się, jakie są działy, jak te działy, z jakich danych korzystają na co dzień. Kolejny punkt w ramach tego warsztatu biznesowego to poznajemy stack narzędziowy, czyli mapujemy, co oprócz Analyticsa w organizacji jest, jak te narzędzia się integrują z Analyticsem, jak rozmawiają ze sobą, w którym kierunku są przepływy danych. Kolejna rzecz to mapujemy marketing mix. Mapowanie marketingu mix, czyli tego, w jaki sposób sprowadzamy ruch, gdzie prowadzimy kampanie marketingowe. Jest to szczególnie istotne w kontekście później tworzenia schematu tagowania kampanii marketingowych, ale również bardzo istotne w kontekście planowania systemu raportowania i integracji, które będą zrobione, bo jakby na podstawie tej marketingu mix jakby wiemy też później, w późniejszych etapach pracy, ile będzie różnych integracji, które będziemy musieli zrealizować. Mapujemy user journey, czyli pytamy o persony, jeżeli są w firmie, jaka jest plan tego, że użytkownik wchodzi, różne scenariusze, jeżeli wchodzi przez kartę produktu, wyszuki wyszukiwania, jak my chcemy tego użytkownika po, po naszym produkcie poprowadzić, czy to po aplikacji, czy to po stronie. No i na koniec yy, mapujemy takie wyzwania, jakby co dzisiaj firmę boli. Czyli mając takie dwa elementy, biznesowy, charakterystyczny dla konsultanta z zewnątrz, to wy jak prowadzicie u siebie wewnętrznie, to ten biznesowy prawdopodobnie będziecie w głowie mieli bardzo dobrze ustrukturyzowany i ten, nazwijmy to taki techniczny, gdzie jeszcze raz podsumowuję, sprawdzamy zbieżność danych, w tym ich jakość, sprawdzamy strukturę konta, konfiguracje podstawowe, zgodność śledzenia z RODO. Na koniec tworzymy dokumentację, a raczej zalążek planu tagowania i rozwoju narzędzia i analityki. Tworzymy system, zarys systemu raportowania, czyli jakie dane dla jakich obszarów organizacji będą dostępne i co na ich podstawie będzie można zrobić, plus schemat tagowania. Na koniec proponujemy kolejne kroki, jak ten, co dalej powinno być z tym efektem w organizacji zrobione. W naszym wypadku zazwyczaj zajmuje to około pięciu do sześciu tygodni, natomiast jedno jest pewne, audyt i ten dokument, który powstaje po audycie na koniec, to jest jedno. Z samego dokumentu nic się nie zadzieje, to znaczy tak jak dostajecie receptę, jeżeli nie wykupicie tego leku, no to prawdopodobnie was to nie uzdrowi. Także do tego wszystkiego potrzebne jest wdrożenie i to wdrożenie później, nie ukrywam, jest dużo bardziej trudnym elementem niż ten sam audyt, bo po pierwsze przy wdrożeniu będzie potrzebna dostępność, po pierwsze I T, bez warstwy danych i do zbudowania warstwy danych na pewno tutaj będzie bardzo trudno. Będzie to zależne od tego, jak bardzo rozbudowane są potrzeby analityczne w organizacji, jaki stan jest zastany rozwoju tego systemu. No i oczywiście to, co my zawsze rekomendujemy, to zaczynać od małych rzeczy, żeby stopniowo się rozwijać. Z mojej perspektywy, organizując analitykę internetową od ponad trzynastu lat w firmach bardzo różnej wielkości, to widzę, że analityka internetowa to nie jest projekt jednorazowy, to jest cały proces. To znaczy audyt najczęściej zaczyna ten proces i później jest proces wdrożenia, zapewnienia danych. Natomiast znowu, jeżeli dane będziemy mieli, to dobre dane to jest jedno, ale Tak jak często jestem pytany, jaki jest zwrot z tego projektu, odpowiedź jest bardzo prosta. Jeżeli nic nie zrobimy z tymi danymi, to zwrot jest zerowy. Dlatego my zawsze dążymy do tego, żeby na koniec rozrysować mapę takiego wzrostu dojrzałości analitycznej organizacji i podkreślamy, że dopiero realizacja tej mapy jako proces, nie jako projekt, dopiero ona będzie pozwoli rzeczywiście generować zwroty z inwestycji w analitykę. Natomiast wydaje mi się, że to tak jak z każdą analityką, nie tylko analityką internetową. Rezultaty, jakie po takim audycie uzyskacie, czy to prowadząc go samodzielnie, czy, czy z wykorzystaniem jakby zewnętrznych firm, no to przede wszystkim pewność jakości tych danych, a im lepsze dane, tym lepsze wnioski, tym lepsze rekomendacje, tym szybsze wzrosty, tym szybsze osiąganie swoich K P I. Oczywiście zgodność śledzenia z, z, z RODO, to bezpieczeństwo prawne. Optymalna struktura konta, to co wspominałem w przypadku zwłaszcza licencji G A trzysta sześćdziesiąt, gdzie mamy cennik czy opłaty za licencję uzależnione od tej struktury konta. Zbieżność, czyli ta dokładność na najwyższym możliwym poziomie, co jest bardzo ważne, czyli nie dążymy do stuprocentowej dostęp-, dokładności, tylko do maksymalnej możliwej. My zawsze dążymy do osiemdziesięciu pięciu procent, jeżeli nie, to wyjaśniamy, z czego ta większa rozbieżność wynika. Integracje, czyli mamy w jednym miejscu te dane ze sobą rozmawiają. Najcze-, najlepiej jest to w tym celu wykorzystać Google BigQuery. Tutaj ponownie odwołuję nas, y, odwołuję Cię do poprzedniego filmiku, y, z tym związanego. No i co jest najważniejsze, mając solidne dane, jesteśmy gotowi do budowania dojrzałości analitycznej, a dopiero postępując w ramach tej dojrzałości analitycznej jesteśmy w stanie osiągać ponadprzeciętne zwroty z inwestycji właśnie w dane. Podsumowując, jedno jest pewne, dane są podstawą efektywności. Mówi się dzisiaj, że dane są naszą nową ropą, takim motorem napędowym naszej gospodarki z jednej strony. Z drugiej strony mamy do czynienia z GIGO, czyli garbage in, garbage out, czyli jakość tego zwrotu czy wzrostu z wykorzystaniem danych rzeczywiście zależy od jakości danych, które do tego wzrostu wykorzystamy. Słabe paliwo, no to tak jak w życiu, daleko na nim nie zajedziemy. Dlatego zachęcam Cię bardzo do przejścia tych kroków, o których Ci opowiedziałem, samodzielnie czy, czy z wykorzystaniem jakby firmy zewnętrznej. To, co na pewno firma zewnętrzna wniesie do tego wszystkiego, to jest ten element warsztatu i spojrzenia z zewnątrz, doświadczenia z innych, y, organizacji. Natomiast samodzielnie, jeżeli przejdziesz te kroki, to już one na pewno Ci bardzo dużo dadzą. Także życzę powodzenia i trzymam kciuki za Twoje dane. Dzięki za uwagę, do usłyszenia. Cześć.